W tym wideo pokażę Ci, jak szybko i sprawnie, w sposób automatyczny wstawić sobie określoną liczbę arkuszy do Excela. Spójrz, mam tutaj tabelę z nazwami regionów 1 do 10. Chciałbym na podstawie tych właśnie nazw wstawić sobie 10 arkuszy do mojego skoroszytu. Co robię? Ustawiam się gdziekolwiek w danych, przechodzę na kartę wstawianie, wstawiam tabelę przestawną i powiedzmy, że wstawię ją sobie tutaj w komórkę E2 na przykład. I teraz jedyne, co muszę zrobić, to przesunąć moje regiony, czyli tę kolumnę, po której chcę nazywać moje nowo stworzone arkusze, do filtrów. A następnie na karcie analiza tabeli przestawnej przechodzę tutaj w tej lewej, po lewej stronie tej sekcji tabela przestawna, klikam opcję, pokaż strony filtru raportu, a następnie klikam po prostu OK. I zobacz, Excel wygenerował mi wszystkie te regiony z mojej listy. Ale czy na pewno wszystkie? Mamy dziesiątkę, dwójkę, trójkę. Wygląda na to, jakby zapomniał jedynki. Nie, nie zapomniał jedynki. Ta jedynka po prostu jest już tutaj w tej tabeli przestawnej, którą wygenerowaliśmy, na podstawie której podzieliliśmy nasz region. I teraz, korzystając z pracy na wielu arkuszach, z bonusu do materiału pierwszego, możesz śmiało usunąć wszystko to, co jest Ci niepotrzebne w nowo stworzonych arkuszach i możesz zacząć na nich pracę.